Cześć, słuchajcie, dzisiaj przychodzę z zakupami praktycznymi. Zacznę od tego, że po prostu pralka mi lata po całym pomieszczeniu. Gdyby nie miała kabla, to pewnie wyskoczyłaby na schody i spadła z pierwszego piętra. Więc pomyślałam o tym, że można to jakoś zabezpieczyć i postanowiłam kupić podkładki pod stópki. To są podobno uniwersalne te podkładki pod stópki. Nie wiem, tu będzie musiał mi trochę mąż pomóc, bo trzeba ją unieść, po prostu nie wiem, jak to działa. A, to się tylko wkłada po prostu, podtyka się i to już ma się trzymać. Tu jest, myślałam, że to gąbka, to jest taka guma, ale taka bardzo sztywna, więc nie wiem, czy to się przyssa do podłogi. A na tym stawiamy po prostu stópki od pralki. Jest tego 4 sztuki. Dlaczego zamówiłam 2? No bo mamy dwie pralki, teściowa ma i my. Więc zobaczymy, czy to się sprawdzi po prostu. Jeżeli się sprawdzi, no to fajnie, jeżeli nie, no to trzeba będzie szukać dalej. No i żeby nie zapłacić za przesyłkę, a tego nigdy w domu za wiele, to kupiłam super gluty po 3 sztuki. Ja już i tak tego używamy dość często, bo zawsze się coś gdzieś tam popsuje, chociaż ja po cichaczu zawsze wyrzucam, bo naprawdę tyle tego jak kurzołapów w domu jest, że normalnie masakra. No ale Julka i mąż po prostu nieraz tam jeszcze coś podreperujemy, jeszcze coś tam zrobimy, dobra, niech leży. Nigdy kleju za wiele. Tu mam paragon. Podkładki stożkowe pod nóżki. 2 razy. Jedna sztuka 11,70 i klej jedna sztuka 4,40 po 3 sztuki, ale 4 opakowania. Także takie szybkie dziś zakupy. Oczywiście, że powiem Wam, czy się sprawdziły te podkładki. Dzięki wielkie za uwagę. Do jutra, pa, pa.